Sponsorem programu jest supermaluszek.pl, sklep dla superrodziców supermaluszków.
Zmiany, zmiany, zmiany. Tak najkrócej można podsumować ofertę Bebetto na początku tego roku. Jedne wózki przeszły drobny lifting, inne otrzymały nowe kolory tapicerek, a jeszcze inne całkowicie zmieniły swój design. Największym zaskoczeniem była zmiana wyglądu wózka Luca. Luca S-Line cieszyła się dużą popularnością wśród rodziców. Jej szara tapicerka z kolorowymi wstawkami dawała możliwość dobrania koloru pod płeć dziecka i gust rodzica. Obecnie Luca to zupełnie inny wózek. Tapicerka w jednolitych, stonowanych kolorach, obszyty dół gondoli, no i niższa waga. Co myślicie o nowym wyglądzie tego wózka? Murano z kolei to tak naprawdę dwa modele, Murano i Murano Colors. To pierwsze ma biały dół gondoli i dwa kolory stelaża do wyboru. Drugie czarny dół gondoli i doskonale pasujący do niej ciemny stelaż. Uwaga też na kolory tapicerek, bo mimo tej samej nazwy wózki mają zupełnie inne kolory. W tym roku nowe kolory tapicerek znalazły się w modelach Bresso, Tito i Tito S-Line, natomiast popularna wśród rodziców spacerówka Nico przeszła lifting. Wersja 2013 ma mniej kolorowych wstawek niż zeszłoroczna. Króluje grafit, ale kolor jest tu już raczej akcentem. A Wy mieliście już okazję zapoznać się z nową ofertą wózków Bebetto? Który z modeli jest Waszym ulubionym? Jakie kolory tapicerek wybraliście? Koniecznie podzielcie się z nami opiniami na Facebooku. Czekamy na Wasze komentarze.
Sponsorem programu jest supermaluszek.pl, sklep dla superrodziców supermaluszków.